E, Siemaneczko, Muminy Świry. Zobaczmy, jak tutaj fajnie inwestycje nam rosną w Toruniu. E, nowy wieżowiec, nowy wieżowiec, dziewięciopiętrowa kondygnacja. No niesamowicie szybko to urosło. Deweloperka rośnie w zastraszającym tempie. Ale to tak wszystko, wszystko ubite jak w kurniku ci ludzie będą. No ale taki kolos potężny, naprawdę na budynku, na miejscu Tormięsu. Dzieje się dużo na terenie, na mapie inwestycyjnej Torunia. A tutaj piernikowe, piękne osiedle. Gdybyśmy sprzedali małe co nieco. Tutaj myślę też nad kwadratem, bo jest dużo bliżej nad, nad Kaszczorek niż zdecydowanie bliżej. A tutaj jakaś stara fabryka, ciekawe co to jest. No chyba nie Kopernik. Jest zdecydowanie bliżej niż Zjara i to może zaważyć. A teraz zobaczymy na winnicę słynną. Jest jedna, jedna wielka lipa, bo tutaj jest za blisko ulica i wszystko muszę być pozamykane okna, dlatego no w pewnym sensie klapa. A tam gazownia. Bardzo fajny budynek gazowni. Widać go już z Zawisły, zza mostu. Megafon. O, tu chyba jak, jak jest ten syrena powstanie, to stąd chyba idzie, nie? Dobra, idziemy dalej, jedziemy dalej. Za chwilkę na bulwarze. Kolejny filmik. Pozdrawiam.